Witaj, z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Pragnę się z Tobą dzisiaj podzielić informacjami na temat piątego filaru w drodze do zdrowia. Piąty filar, czyli zdrowie psychiczne. Dzisiaj dajcie im igrzysk i chleba, czyli to, co elity mogą wykorzystywać od wieków już tak naprawdę po to, żeby kontrolować masy, po to, żeby wprowadzać nas w różne stany emocjonalne i czy te stany emocjonalne do końca są nam potrzebne i w jaki sposób wpływają na nasze zdrowie. Ale zanim przejdę do sedna, to jeszcze tylko przypomnę, że w projekcie Odmładzanie na surowo dzielimy się swoją wiedzą, którą zdobyliśmy, podróżując w drodze do zdrowia. I wiedzę tą podzieliliśmy na 5 filarów. Pierwszy to jest odżywianie. Dzielimy się informacjami, co jemy, w jaki sposób i dlaczego właściwie to jemy. Drugi filar to jest oczyszczanie, czyli w jaki sposób oczyściliśmy swoje ciało. Zachęcamy Cię do tego, żeby skorzystać z tych rzeczy, ponieważ tak naprawdę tylko dwa powody naszej śmierci istnieją na świecie. Niedożywienie, jak również zatrucie organizmu. Trzeci filar to jest naprawa. Naprawianie naszego organizmu, czyli zachęcamy Cię do tego, abyś zerknął w siebie, abyś poszukał informacji na temat tego, jak nasze ciało naprawia się samo, zapewniając mu odpowiednie paliwo, zapewniając mu odpowiednie oczyszczanie plus tlen, tak naprawdę nasze ciało może naprawić się samo. Wspinam się dzisiaj tutaj na górkę, która jest 300 metrów od nas, po to, żeby Ci pokazać, jakie są widoki. Czwarty filar to jest zdrowie fizyczne. Nieodzowny element do tego, aby tak naprawdę odzyskać zdrowie. Jest to połączone z oczyszczeniem układu limfatycznego, jak również z poprawieniem tak naprawdę mobilności, z poprawieniem po prostu pozbyciu się bólów i tak dalej, i tak dalej. No i piąty filar, czyli zdrowie psychiczne. Pomyślałem, że porozmawiam dzisiaj z wami na ten temat, ponieważ to był bardzo ważny element w naszym życiu. Pozbycie się igrzysk po prostu z naszego życia. Pozbycie się chleba tak samo, ale igrzysk przede wszystkim. Dzisiaj chcę porozmawiać o igrzyskach. Za momencik może będzie widać z tyłu właśnie ten widok, który mamy. I tak naprawdę pozbyliśmy się igrzysk po to, żeby w tym nie uczestniczyć. Chcę Cię dzisiaj do tego zachęcić, ponieważ to może być bardzo ważny element w Twojej drodze do zdrowia. Jak to już w Rzymie mówiono, dać im igrzysk i chleba. Po co? Po to, żeby ich kontrolować, po to, żeby w jakiś sposób wprowadzić ich w taki stan, żeby nie chcieli się buntować, wprowadzić ich w taki stan, że można im wszystko wtedy sprzedać, przekazać i we wszystko uwierzą. Wprowadzić ich w taki stan, aby na siebie zagłosowali, aby na nas zagłosowali. Czyli to, co robią elity, abyśmy podążali za tym, co oni chcą wprowadzić w tym świecie. Kiedy odzyskiwaliśmy swoje zdrowie, bardzo szybko trafiliśmy na informacje na temat tego, że nie powinniśmy oglądać wiadomości, że nie powinniśmy oglądać dziennika. Widzisz, ja byłem taką osobą, która siedziała przed telewizorem w zasadzie ze 2-3 razy dziennie po to, żeby zbierać te informacje z kraju czy ze świata. W zasadzie nie wiem po co, ponieważ ja od, nie wiem, 10, 8, 10 lat nie oglądam wiadomości i nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, że nie wiem.
Myślałem, że jak nie będę wiedział, to będzie coś złego, a tu się okazuje, że nie wiem i czuję się dzięki temu dużo lepiej. Wiadomości, które są bardzo często zmyślone. Dużo informacji, które na świecie jest przekazywane, jest zmyślona. Dowiadując się o tych rzeczach, po prostu ostatnie włosy na głowie mi sterczały. W każdym bądź razie dowiedziałem się, że tak naprawdę elity potrafią sfingować różnego rodzaju informacje, wprowadzać nas w błąd, po to, żeby trzymać w nas w niepewności, trzymać nas w strachu, wprowadzać nas w takie stany, w których będzie można nam wszystko wcisnąć i będzie można nam wszystko sprzedać. Nie wiem, czy wiesz, ale istnieją takie organizacje, które przygotowują tak zwane false flags. False flags, czyli zdarzenia, które faktycznie nie istnieją. Nie wiem, czy wiesz, że część albo praktycznie wszystkie zamachy, które powstają na świecie, są sfingowane, że to są aktorzy, że to są różnego rodzaju sytuacje, które są wymyślone po to, żeby nas zastraszyć, po to, żeby nas zastraszyć. Ale po co mieliby nas zastraszać? Po to, żeby odebrać jeszcze więcej wolności, po to, żeby wprowadzić jeszcze więcej służb kontrolujących nas, jeszcze groźniejsze sankcje, jakieś sytuacje, które będą nas zmuszać do tego, żebyśmy się tego wszystkiego bali. I widzisz, jak się boisz, to nie dasz rady wyzdrowieć. To już mówiłem kilka razy. Jeśli będziesz w stanie stresu, to nie dasz rady wyzdrowieć. Widzisz, kortyzol, który jest elementem, który jest hormonem w momencie, kiedy się boimy, kiedy jest wydzielany przez nasze ciało, niestety nie pozwala naszemu ciału zdrowieć. On blokuje system immunologiczny, on zatrzymuje uzdrawianie i kiedy będzie kortyzol w twoim ciele, to nie będziesz mógł wyzdrowieć. A mi najbardziej na tym zależy, żeby przekazać ci tą wiedzę, że jest droga do uzdrawiania, ale musisz przestać się bać. Kiedy odłączyliśmy się od systemu, kiedy odłączyliśmy się od tych wszystkich informacji, zaczęliśmy zdrowieć. Zaczęliśmy zdrowieć, ponieważ to nie zaprzątało już naszej głowy. Nie martwiliśmy się. Nie martwiliśmy się, że ktoś wymyśli śmierć jakiejś osoby. Nie martwiliśmy się o to, że ktoś nam przyśle jakieś informacje, które będą nas w jakiś sposób zastraszać, nastraszać i tak dalej. Wymyślane jest to. Mnóstwo rzeczy jest wymyślane. Chcę ci pokazać jeszcze z tej perspektywy te nasze górki tutaj, chociaż słońce gdzieś tam z tyłu świeci. W każdym bądź razie zachęcam cię do tego, aby pozbyć się tych rzeczy ze swojego życia. Zachęcam cię do tego, żebyś zrezygnował z myślenia o tych wszystkich rzeczach, bo w ten sposób będziesz mógł wyzdrowieć. Kortyzol. Jeszcze raz o tym kortyzolu, bo to może być ważne. Widzisz, kortyzol też może się wyczerpać w naszym organizmie. I kiedy jesteśmy w ciągłym stanie stresu, to nasze nadnercza w pewnym momencie przestają go produkować. I objawy autoimmunologiczne, o których się kilka razy już mówiliśmy, o tych objawach autoimmunologicznych, powstają właśnie wtedy, kiedy już nie ma tego kortyzolu. Kortyzol jest takim naturalnym zagaszaczem pożarów w naszym organizmie. I kiedy nie ma już kortyzolu, to niestety pożary powstają i nie ma niczego, co mogłoby je zagasić.
Dlatego te igrzyska nie do końca są nam do niczego, nie do końca są nam potrzebne. Igrzyska nie są nam potrzebne, potrzebny jest nam spokój, potrzebne jest nam znalezienie innych rzeczy. Ktoś powie: Mariusz, ale jak to igrzyska? I co to dla ciebie oznacza? Kiedyś oglądałem wszystkie mecze piłki nożnej, oglądałem różnego rodzaju wydarzenia, również sportowe. Mój tata zawsze powtarzał, i tutaj się z nim zgodzę, że Mariusz, to wszystko jest ustawione. Dlaczego ty to oglądasz i dlaczego się tym stresujesz? To wszystko jest ustawione. Ja nie wiem, czy wszystko jest ustawione. Nie mam takiej wiedzy. Ale jeśli jest, no to jest ustawione po to, żeby dać mi igrzyska, po to, żebym nie mógł się zajmować niczym innym. I niedawno zapytała mnie Agnieszka, mówi: Mariusz, jak to jest, że przez 17 lat tak bardzo mnie kochasz? Ja mówię, ponieważ ja mam czas dla ciebie. Ja mam czas, nie oglądam meczów, nie oglądam żadnych wydarzeń sportowych, nie siedzę przed telewizorem, nie marnuję czasu na oglądanie wiadomości, nie wychodzę ze znajomymi na piwo i cały czas pielęgnuję naszą miłość. Bo jest czas na tą miłość. W momencie, kiedy masz czas na tą miłość, to wtedy ta miłość będzie. Dużo osób myśli sobie, jak nie będę miał swojego sportu, jak nie będę miał swoich tych wiadomości, to co ja w życiu będę robił? Czym ja się będę zajmował? Zajmij się żoną, zajmij się dziećmi, zajmij się swoim życiem, odnajdź swoją pasję w życiu, zawsze jest na nią czas. Dać im igrzysk i chleba to może być sposób na kontrolowanie nas. Odłączenie się od tego pozwala wyzdrowieć. Odłączenie się od tego pozwala ci przestać się bać, czego ci naprawdę serdecznie życzę. Natura jest zupełnie czymś innym, niż jest nam to przekazane. Jeśli zjemy zboże, to będziemy zdrowi. Jeśli zjemy z jego chleb, to już nie będziemy zdrowi. O tym już na innych filmach, a dzisiaj bardziej o tych igrzyskach, bardziej o sfingowanych wiadomościach, które powstają na internecie po to, żeby skupić twoją uwagę. I mam nadzieję, że ten krótki live'ik zachęcił cię do tego, aby znaleźć swoją drogę do zdrowia w piątym filarze, zdrowiu psychicznym. To tyle na dzisiaj. Jeśli się podobało, podzielcie się z innymi. Do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!